Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w 140 odcinku z GTA V Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o tym, czy wybierając zakończenie z zabiciem Trevora po jego śmierci, jak pojedziemy w miejsce, w którym on zginął, to czy będziemy mogli znaleźć jego ciało. Ale to tyle, jeżeli chodzi o samą teorię, a za chwilę przejdziemy do praktyki, dlatego teraz życzę wam miłego oglądania. Oczywiście, jak zawsze, chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, a także cel na ten rok to wbicie 150 tysięcy subskrypcji, a to wszystko zależy od was, więc lecimy po 150 koła i zobaczymy, czy do końca roku uda wam się to wbić. Jednak jeżeli już subskrybujecie, to możecie udostępniać moje filmy swoim znajomym, którzy również grają w GTA, bądź po prostu lubią taki content. Chciałbym jeszcze dodać, że za 10 filmów będzie 150 odcinek z GTA 5 Legendy i Teorie, dlatego wtedy będzie mini specjal, a za kolejne 50 odcinków będzie już 200 film, więc naprawdę czekajcie na to, co będzie się działo. A póki co, bez zbędnego przedłużania, przechodzimy do sprawdzania naszej dzisiejszej teorii. Jesteśmy w zakończeniu, w którym to Trevor zginie. Jak widzicie, jestem już w połowie tego zakończenia. Właściwie za chwilę przejdziemy do finałowego etapu, ale zobaczcie, że Trevor cały czas przed nami ucieka, nawet jak mam sportową furę, to i tak grzeje i to szybko. No i za chwilę będziemy musieli zatrzymać i zabić Trevora, ale zanim dojedziemy do punktu, to chcę sobie zaznaczyć na mapie, żebym wiedział, do którego miejsca się udać po zakończeniu właśnie gry. Dlatego mamy już punkt na mapie i teraz możemy na spokojnie kończyć z Trevorem. Ostatnia prosta, no w sumie ostatnie zakręty, ale ostatnia prosta Trevora przed śmiercią. Pojawia się i Michael, który nam pomoże. No zobaczcie, on go dogonił, zatrzymał takim autem, a ja nie mogłem sportowym, super samochodem. No ale jednak tak działają skrypty. Jestem ciekaw, czy jak wrócimy tutaj Michaelem bądź Franklinem, to będziemy mogli coś na przykład powiedzieć. Bo ciała, no nie spodziewam się, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy coś się pojawi, czy jednak nie. Przyjedziemy od razu po tym zgonie, po tej misji. Nie wiem, ile godzin minie od tego wydarzenia, no ale jednak wrócimy jak najszybciej się da. Myślę, że to będzie niecałe 24 godziny, ale dobra. Oczywiście musiał być drobny fail, ale udało się. Trevor za chwilę zginie.
Oczywiście tutaj całe otoczenie będzie zniszczone, więc zobaczymy, czy będziemy mogli te zniszczone elementy tutaj znaleźć. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie przyjeżdżałem po zabiciu Trevora w to miejsce, bo wybierałem to zakończenie może z 2-3 razy maksymalnie. No ale przekonamy się. Zobaczcie, tutaj jest pełno odłamków, wszystko się pali, wszystko jest poniszczone, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak wrócimy. Jesteśmy już po zakończeniu fabuły i właśnie wybraliśmy zakończenie ze śmiercią Trevora. Pierwszym protagonistą, jakim pojedziemy w tamto miejsce, jest Michael. Zobaczcie, jak on to przeżywa. No minęło kilka godzin, bo cały czas jest noc. Michael się położył, teraz ubrał i możemy jechać właśnie w tamto miejsce. Nie wiem, czy Michael by tego chciał, no ale trudno. Nie pytamy go o zdanie, musimy sprawdzić naszą teorię, dlatego lecimy od razu do samochodu. Lester do nas napisał, że Trevor wyparował. My wiemy, co się stało. No ale nie będziemy o tym mówili, po prostu jedziemy od razu i potem przełączymy się na Franklina. Dobra, zaznaczmy sobie miejsce, do którego musimy jechać. Mamy to przed nami 4 km, więc no kawał drogi. No ale musimy jednak tam dojechać. Nie będę się teleportował, bo nie chciałbym, żeby coś się zepsuło właśnie przez używanie modyfikacji, dlatego jedziemy od razu. I potem najwyżej się przeniosę na map editorze. Damy sobie po 3 szanse na każdego z protagonistów. Na każdego z dostępnych aktualnie protagonistów, bo jak widzicie, no Trevor nie żyje. Zresztą widzieliście, wszystko jest zgodnie z tym, co robiliśmy. Nic tu nie jest oszukane ani naciągnięte, żebyście nie myśleli, ponieważ ten film źródłowy, który mógłby być tutaj, jednak jest totalnym fejkiem, więc nie ma co wstawiać. Ale dobra, zobaczymy. No i jeszcze ciała nie powinni sprzątnąć, powinni tam jeszcze pracować, nie wiem, koronerzy i policja. Na przykład straż pożarna, która by to gasiła. Przynajmniej tak by wyglądało to w prawdziwym życiu, ale pamiętajmy, że to jest gra, to jest GTA, więc nie doszukujmy się aż takich detali, chociaż zobaczymy. Zobaczymy, żebym nie pobłądził. Tutaj jest dłuższa droga, muszę jechać tu, tu będzie krócej. O wiele krócej. Musimy jak najszybciej dojechać. Ciekawe, gdzie jest Franklin po tej całej akcji. Zobaczymy, jak się przełączymy na niego. Jak na razie jesteśmy Michaelem. Możemy się na przykład spotkać z Michaelem i Franklinem w tym miejscu i zobaczyć, jak zareagują na to, gdzie są i co się stało. Bo jednak no, dużo czasu nie minęło. Jest po pierwszej, więc na pewno jest to ten sam dzień. Bo jednak 24 godziny by nie minęły tak od razu. Ale dobra, jedziemy. Prowadzenie się zwiększyło, super Michael, bardzo się cieszę z tego. Ale dobra, jesteśmy już prawie że na miejscu. Możemy jechać tu skrótem. Myślę, że pojedźmy.
Trochę wjedziemy od złej strony, ale trudno. Jedziemy. Jedziemy trasą w sumie Michaela, bo on z którejś strony właśnie dojechał, żeby zatrzymać Trevora, pomóc nam zatrzymać Trevora. No dobra, jedziemy. Nic nie słychać, nie słychać żadnych wozów ratunkowych, policji nie słychać, nikogo. No to miejsce wygląda, jakby nic się nie stało, totalnie nic się nie stało. To jakieś cysterny stoją, ale nie jest to ta, którą uderzył Trevor. Oczywiście tam jest miejsce, gdzie leciały napisy końcowe. Nie no, wygląda w miarę normalnie, ale zobaczcie, komin jest rozwalony. Komin bądź ten zbiornik, nie wiem, co to dokładnie jest, no ale wszystko wygląda normalnie, wszystko wygląda no posprzątane, nie ma żadnych odłamków, tutaj tylko ten komin jest rozwalony. Okej, zobaczmy, czy będzie ciało Trevora. Nie no, ciała nie ma, cysterny również nie ma, ale wszystko jest powyginane, zobaczcie. No, wybuch miał miejsce, zresztą widzimy zmiany na mapie. Ale nikogo tutaj nie ma, nie ma ciała. Czy wszystko posprzątali tak szybko? Czekajcie, czy tutaj były jakieś odłamki szkła? Tak brzmiało to jak szkło, ale dobra, nieważne. Tutaj wygląda, jakby się paliło. No zmiany są widoczne, ale możemy się teraz oddalić. Jakbyście pytali, te dwa obiekty, które mam zrespione, to oczywiście samochody. Jeden samochód, którym goniłem Trevora, a drugi, który no niestety mi zniknął. Oddalmy się na tyle. Za chwilę się teleportujemy z powrotem, a właściwie przeniesiemy. Zobaczmy, czy coś się zmieniło. Nie no, tu nic się nie zmieniło, nic się nie załadowało, żadnych osób nie ma. Także Michael niczego nie mówi, żadna cutscenka się nie ładuje, nic się nie wczytuje. Kondycja nam jeszcze poszła do góry. No brawo Michael, jestem naprawdę zadowolony z twoich postępów. No ale dobra, oddalmy się jeszcze dalej i wróćmy. Zobaczmy, czy teraz coś się stanie. Nie no, już widzę, że nic się nie wczytuje. Nic się nie ładuje, żadne obiekty, żadni ludzie. W sumie która jest godzina? Jest prawie trzecia. No niczego tu nie ma, więc może wróćmy do auta. Zostańmy tam. Po prostu przyjedziemy tutaj Franklinem. Zobaczymy, czy Franklin jakoś na to miejsce zareaguje i możliwe, że wtedy się coś wczyta. Franklin także jest w domu. Czy będzie spał? Jak Michael, czy nie? Chyba tak, no tak, widać go przez okno.
Czy on spał? Raczej nie. Wygląda, jakby był cały czas zmęczony, ale zobaczcie, Michaela dręczą koszmary, a jednak Franklin tutaj miał większy wpływ na tą decyzję, a jego koszmary nie męczą. Wiecie co, wezmę sobie może motor, będzie szybciej. Pojedziemy tam motocyklem niż samochodem. Dobra, jedziemy teraz w to miejsce i ruszamy. 5 km do celu, na spokojnie jedziemy. Michael do nas wysłał SMS-a, że się udało. No my wiemy, że się udało, ale jakim kosztem? Kosztem Trevora. Za chwilę powinniśmy także dostać pieniądze. Jedziemy teraz do tego miejsca. Trochę naokoło jadę, ale tam stoi Michael, więc nie chciałbym się spotkać z nim za wcześnie. Mógłby na przykład odjechać. Miejmy nadzieję, że dalej tam stoi. Nie wiem, jak to dokładnie z nim jest, bo jednak zostawiłem go w aucie, więc mógł sobie pojechać. Ale o tym przekonamy się później. No, trochę naokoło jechałem. Mógłbym od razu tu jechać. Dobra, jesteśmy prawie że na miejscu. Tu goniliśmy przed chwilą Trevora, a teraz jedziemy sami. Dobra, i jesteśmy na miejscu. Franklin, jakaś reakcja? Wszystko poniszczone, to już widzieliśmy. Ale Franklin, możesz coś powiedzieć? Przyciskam E, ale nic się nie dzieje. Oddalmy się. Dajemy sobie również 3 szanse. Tak samo jak Michaelem, tak i Franklinem. Wracamy trochę dalej od tego miejsca, żeby w razie czego mógł coś powiedzieć. O, zobaczcie, są tu ludzie. Mówiłem, jak będzie rano, to pracownicy się pojawią.
Hey,
Lamar. Tak, wszyscy wiedzą już, że Trevor nie żyje. Nie no, oni jakoś nie przejmują się tym, co się tu stało. Normalnie przyszli sobie do pracy. Także z nami nie rozmawiają, ani nic nie mówią o tym wydarzeniu. Dobra, wracamy. Franklin, cokolwiek? Nic się nie dzieje. No dobra, przełączmy się na Michaela, który powinien tu stać i stoi. Świetnie. Mamy Michaela, który wjeżdża w różne śmieci. No, auto ucierpiało, no nieważne. Jedziemy teraz do Franklina i zobaczmy, co się stanie. Jest i Franklin.
man, what you want? Man, you being real weird, dude.
Yeah, well, you did something really weird, okay? Trevor, bro? So excuse me.
Man, you did Trevor, too.
Yeah, but it was your call. You made the call. Don't you forget that. Man, I've done so much for you.
But what about the amount of shit I helped you with? I thought we was in this shit together, man. Fuck.
Just, look.
I need some time, all right? Goodbye.
Yeah, peace.
Okej. Panowie, jak widzicie, porozmawiali sobie. Jak mówiłem, Michael przejmuje się tym, co się stało. Franklin, no jakoś nie za bardzo. Nie ma takich wyrzutów sumienia jak Michael, a to była jego decyzja w większości. My tylko pomagaliśmy mu zatrzymać Trevora, a dodatkowo Franklin pociągnął za spust. Znaczy w sumie ja pociągnąłem za spust, ale jako Franklin. No i co? Nie udało nam się znaleźć ciała, co było oczywiste, więc uważajcie, co oglądacie i w co wierzycie, bo nie wszystkie filmy, jakie widzicie, są prawdziwe. Niestety takich fejków jest mnóstwo, ale ja wam pokazuję to, co jest prawdą, więc mi nie pozostaje nic, jak powiedzieć, że ta teoria zostaje przez nas obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Również zapraszam was do innych filmów na moim kanale, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!